Zwierzęta komunikują się za pomocą głosu. Zwierzę wydaje dźwięk wysoki, niski, głośny, miękki. Inne zwierzę słucha. Jego mózg analizuje głos, interpretuje go i stwierdza, czy jest to zagrożenie, przyjaciel, czy łatwa zdobycz. Nazywam się Matteo Mazzucca i jestem trenerem wokalnym dla wokalistów, aktorów i mówców. 24 września w Warszawie pokażę Ci, jakimi głosami na co dzień posługują się gwiazdy biznesu, kina i muzyki, aby komunikować się na profesjonalnym poziomie i osiągać sukcesy. Ponadto dowiesz się, jak najlepiej wykorzystać swój głos, aby być bardziej przekonujący w swoich prezentacjach i osiągać lepsze wyniki w sprzedaży. Co komunikuje Twój głos? Czy jesteś lwem? Czy jesteś gazelą? Czekam na Ciebie. Do zobaczenia!